Dziś w naszym radiowym studiu mamy gościa, który potrafi połączyć dwa zupełnie różne światy: scenę i trasę. Kiedy nie nagrywa, siedzi za kierownicą kilkunastotonowej ciężarówki, a kiedy już wejdzie do studia, potrafi zaskoczyć emocjami i szczerością. Biały, czyli Sebastian Białek z Czechowic-Dziedzic. Grawuleczka.
Witam serdecznie słuchaczy, witam ciebie, słuchaj, no troszeczkę trasy miałem z tych Włoch, udało mi się do ciebie w końcu dojechać i możemy dzisiaj rozmawiać.
Cieszymy się bardzo. Wracasz do nas z nowym numerem. To będzie fajne połączenie z grupą Północ, ale o tym za chwilę. Kiedy nie jesteś za mikrofonem, jesteś za kółkiem. Czy trasa, czy życie kierowcy może cię inspirować muzycznie?
Jak najbardziej i bardzo dużo inspirowało moich słuchaczy. No nie da się ukryć, że tak samo waszych słuchaczy, ponieważ to u was singiel Pauza odniósł taki sukces i dał popularność jakby dla tego singla. Przy poprzedniej płycie dużo wiadomości było, że może bym zrobił kontynuację, że może Pauzę 2 i tak dalej, i tak dalej. I mi się wydaje, że jednak udało mi się to połączyć na tyle ciekawie, że słuchacze jakby, którzy totalnie nie interesują się transportem, znajdą tam część siebie. A tak samo też przerzucam pewne metafory, jeżeli chodzi o transport, że jakby słuchacze, którzy jeżdżą, jeszcze bardziej się ucieszą na te nowe numery.
Skąd pomysł na współpracę właśnie z grupą Północ? No przecież to dość nieoczywiste połączenie stylu.
No przede wszystkim my się przyjaźnimy, a zwłaszcza z jednym dżentelmenem, Szymon Smoter, ponieważ ten chłopak, który tam śpiewa, oprócz tego, że śpiewa, on ma to nieszczęście, że miksuje moje numery i on ma z całym miksem, masteringiem w ogóle jestem mu bardzo wdzięczny, dlatego że on bardzo dużo dał mi wskazówek, jeżeli chodzi o dykcję, zmienianie tonu, nabieranie odpowiednio powietrza. On generalnie jest bardzo taki jakby, jest dużo młodszy ode mnie tak naprawdę, więc on ma taki światopogląd troszeczkę młodszego słuchacza. Ja niestety jestem już trochę boomerem i ja troszeczkę staroszkolnie patrzę, co nie zmienia jednak faktu, że chłopaki robią bardzo emocjonalną muzykę, są bardzo wrażliwi ogólnie, więc wiedziałem, że przy tym połączeniu i przy tym numerze, który napisałem, będą najlepsi.
A o czym jest ten kawałek? Jaka historia, emocja lub przesłanie za nim stoi?
Kawałek standardowo o romansie, no jak to życie, nie?
Aha. <laughs>
<laughs> No numer nazywa się GPS i tutaj GPS mówi o tym, że kobieta potrafi być jak nawigacja w życiu i czasami osoby, które się potajemnie spotykają, dają sobie współrzędne jakby tych spotkań, prawda, żeby się mogli namierzyć, prawda, gdzie się spotkać i tak dalej, w tajemnicy oczywiście. A kierowcy zawodowi również wpisują sobie współrzędne, jeżeli chodzi o dojazd do celu, czy na załadunek, czy na rozładunek towaru. I wydaje mi się, że jest to bardzo fajnie połączone, że tak jak powiedziałem wcześniej, że ktoś, kto żyje w romansie, pewnie się mu to spodoba, a ktoś, kto nie żyje w romansie, a jeździ w trasie, też poczuje ten numer. Przede wszystkim jest to dla osób, które są zakochane, więc jest to miłosny kawałek, jakby na to nie patrzeć.
Oficjalna premiera już w piątek, 7 listopada. Czy będzie też teledysk?
Oczywiście będzie teledysk, jeśli mógłbym troszeczkę zdradzić tutaj odnośnie tego klipu.
Aha.
Był to dla mnie bardzo odważny teledysk z tego względu, że niecodziennie mam okazję zobaczyć siebie od drugiej strony, jak jestem z kimś w łóżku. Tak więc i jakby sceny takie, nie, no nie chcę powiedzieć, że jakoś mocno intymne, ale jednak sam pocałunek czy obejmowanie drugiej osoby i w tym momencie widzisz siebie jakby na tym obrazie, jak ty wyglądasz, jest czymś takim jakby dla mnie nowym. Wiem, że dziewczyna, która występowała w klipie, Ola, której jestem niesamowicie wdzięczny za tą odwagę i tą determinację i odwagę samą w sobie, że po prostu wzięła w czymś takim udział, bo wiesz, jak to jest, występujesz w takim klipie, jeszcze występujesz z raperem, jeszcze w łóżku, no to w ogóle jest gadka taka jakby no niepotrzebna do końca. Dziewczyna nie dość, że jest trenerką personalną, ma świetną figurę. Ja się mega odchudzałem w ogóle do tego teledysku. Nie jest to dla mnie proste odmawianie sobie jakichkolwiek słodyczy czy fast foodów. No jednak myślę, że jak zobaczycie ten klip, zobaczycie, że włożyliśmy w to wszystko dużo pracy i serca i mam nadzieję, że zostanie to w jakiś sposób docenione. O, może tak.
Dziś wielki dzień, prapremiera. Jak się czujesz i co dla ciebie znaczy ten moment?
Jestem bardzo szczęśliwy, bo gdzieś czuję, że jak przyjechałem do ciebie tutaj, zanim jakby wszedłem do środka, jakby przeżuwam to jeszcze raz i zdaję sobie sprawę, ile czasu już minęło tego momentu, jak byłem tutaj za swoim pierwszym singlem, jak się wtedy strasznie cieszyłem i ja się cieszę za każdym razem tak samo, nie? Że jest to ważny moment, jest to ważna chwila, jest to coś nowego i pewien etap w moim życiu gdzieś, który oddzielam grubą kreską.
To Biały. Trzymamy kciuki. Mam nadzieję, że to nagranie nie jednorazowo na naszej antenie. Zatem?
Biały GPS w featuringu zespół Północ.
Jedź ze mną choć zupełnie nie wiem dokąd.
Są ciężary.
Jedź ze mną, bo jesteś moją drogą.